Słoneczne Radio i Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie z Florydy. Nie przez przypadek, ale o tym dosłownie za chwilę. Oliwier Wasilewski, agent UnitedHelthcare. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Może dzisiaj nie takiej słonecznej Florydzie.
O, to jest dopiero poranek, także spokojnie. Jeszcze słońce dzisiaj będzie pod dostatkiem. Czy to, że jesteś na Florydzie, to oznacza, że planujesz przyjazd na stałe, tak jak wielu naszych rodaków?
Jeszcze nie, aczkolwiek może w może nie tak dalekiej przyszłości, być może, że tak. Przynajmniej jakąś część roku będziemy chcieli tutaj zaistnieć na tej Florydzie. Do no, Florydę przyjeżdżamy już od wielu, wielu lat, szczególnie tu w okolice Tampy. Od ponad dziesięciu lat zdarza nam się przyjeżdżać tutaj na Treasure Island bardzo często, czy w inne okolice. Bardzo lubimy te tereny i generalnie podoba nam się Floryda.
Słuchaj, każdy chce znaleźć jakiś skarb, prawda? No, a to jest wyspa skarbu, więc być może. Życzę w takim razie sukcesów. Tak zupełnie na poważnie, nie spotykamy się też zupełnie przypadkowo na Florydzie, ponieważ ty masz licencję na Florydę i nie tylko na Florydę.
No zgadza się, do tej pory, że tak powiem, mieliśmy przyjemność spotykać się w Chicago, w studiu. Natomiast w tym momencie spotykamy się tutaj. Ja posiadam licencję na wiele stanów. Floryda, Wisconsin, Colorado, Arizona, także Indiana. W zależności gdzie Polonia się przesuwa, bądź też gdzie się przeprowadza, na te stany mam licencję, a Floryda była jednym z pierwszych stanów, na którą licencję sobie wyrobiłem, dlatego że bardzo dużo osób z Polonii tutaj, że tak powiem, przeprowadza się i znajduje swój drugi dom, bądź już nawet permanentnie przeprowadza się na Florydę. W związku z tym, szczególnie w tym okresie, że tak powiem, przy sześćdziesiątym piątym roku życia, kiedy kończymy pracę, kiedy myślimy o tym tak zwanym amerykańskim retirement, gdzie przeprowadzamy się i właśnie bardzo często tym kierunkiem jest Floryda. W związku z tym zaistniała potrzeba wyrobienia licencji również na Florydę.
No właśnie, sześćdziesiąt pięć lat to jest klucz do Medicare, prawda?
W większości przypadków tak, kończąc sześćdziesiąt pięć lat przysługuje nam Medicare, aczkolwiek są również wyjątki, ale generalnie rzecz biorąc, ukończenie sześćdziesiątego piątego roku życia stwarza nam możliwość przystąpienia do planu Medicare. Również musimy posiadać legalny status tutaj w Stanach Zjednoczonych. No i żeby mieć bezpłatną część, czyli część szpitalną Medicare, powinniśmy mieć również przepracowane w Stanach Zjednoczonych przynajmniej te czterdzieści kwartałów.
Na czym polega proces występowania, ubiegania się o Medicare?
Medicare, podstawowy plan Medicare składa się z dwóch części, z części A i z części B. I tutaj ja nie mogę w tej kwestii za bardzo pomóc, znaczy mogę Państwa pokierować, jak to zrobić i oczywiście bardzo dużo osób do mnie dzwoni, zresztą y, napisałem na ten temat wiele artykułów, y, które można znaleźć na mojej stronie internetowej ubezpieczenia medicare kropka com. Natomiast y, sprawa jest dosyć prosta. Kontaktujemy się z biurem Social Security. Oczywiście w, w obecnych czasach nie możemy tego zrobić y, fizycznie wchodząc do biura, ponieważ biura Social Security niestety są pozamykane. Pozostaje nam tak na dobrą sprawę telefon.
bądź też droga internetowa. Ja zawsze mówię, że lepiej jest, że tak powiem, zadzwonić, umówić się na tak zwane interview, czyli rozmowę. Wówczas urzędnik Social Security do nas dzwoni, w międzyczasie musimy dosłać wymagane dokumenty potwierdzające nasz legalny pobyt tutaj w Stanach Zjednoczonych, czasami certyfikat um, urodzenia może być po polsku. To jest pierwszy proces. Jak już uzyskamy tą część A i część B, wówczas kontaktujemy się z agentem ubezpieczeniowym.
Medicare pokrywa wszystko?
Właśnie nie, Medicare nie pokrywa wszystkiego. Medicare, czyli ta podstawowa część A i B, ma dosyć duże luki. Jeżeli chodzi o tą część A, czyli tę część, która pokrywa szpital, ona ma deductible, które wynosi w tym roku tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery dolary co sześćdziesiąt dni hospitalizacji. Więc jeżeli mamy kilka hospitalizacji w ciągu roku, musimy się liczyć z, właśnie z tym tak zwanym deductible, czyli początkowym kosztem własnym. No ale część A to jest tylko szpital, łóżko, sala operacyjna. Natomiast część B Medicare, notabene płatna, która kosztuje sto czterdzieści osiem dolarów i pięćdziesiąt centów dla większości osób, tak zwana miesięczna składka na Part B. I tutaj Medicare ma swoje deductible dwieście trzy dolary, a następnie pokrywa osiemdziesiąt procent kosztów leczenia w szpitalu i poza szpitalem. Także to Medicare część B jest dużo częściej używane i no i tak jak powiedziałem, pokrywa osiemdziesiąt procent, a znając y, koszty leczenia w Stanach Zjednoczonych, te dwadzieścia procent, które pozostaje do zapłacenia pacjentowi, czasami, że tak powiem, przeradza się w setki, a bardzo często tysiące, tysiące dolarów.
Są specjalne plany na leki?
Są na leki i są też plany, które wypełniają luki, których nie pokrywa Medicare. I to jest w zasadzie to, czym ja się zajmuję, bo na bazie tego, co powiedziałeś, Medicare nie pokrywa wszystkiego, ale jak to zrobić, żeby zminimalizować te koszty, których Medicare nie pokrywa? I tutaj w większości przypadków mamy do wyboru kilka opcji. Możemy korzystać z tak zwanej opcji suplementów, czyli po angielsku mówimy Medigap bądź Supplemental Plans, które wypełniają nam te dwadzieścia procent, którego nie pokrywa Medicare, i wówczas musimy też dokupić oddzielnie plan na lekarstwa, tak zwane Part D. Aczkolwiek te opcje nie są tanie, bo to jest w bardzo wielu przypadkach koszt, powiedzmy dla osoby, która kończy sześćdziesiąt pięć lat, dodatkowe sto dwadzieścia do stu czterdziestu dolarów plus dodatkowy plan na leki, czyli około trzydziestu do trzydziestu pięciu dolarów. Mówimy o dodatkowej składce bądź dwóch składkach w wysokości około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu dolarów, która wraz z wiekiem będzie nam rosła. Ale na rynku od wielu, wielu lat istnieje alternatywa, to są tak zwane plany Medicare Advantage. W tej chwili bardzo dużo opcji P P O, jak i również H M O, ale te opcje P P O są bardziej popularne, które nie całkowicie, ale w znacznym stopniu eliminują bądź wprowadzają limity na te dopłaty, które my posiadamy w ramach e, tych planów Medicare. No i ich koszt jest zasadniczo niższy, bo składki tych ubezpieczeń zaczynają się już od, e, od zera dolarów.
Oliwier, na zakończenie jeszcze jedno pytanie, bo pewnie wszyscy się zastanawiają, jak ty to ogarniasz, bo teraz jesteś na wakacjach na Florydzie, no ale licencję masz na wiele miejsc w Stanach Zjednoczonych.
Siedzisz w Chicago. Jak to technicznie wygląda? Jak się z tobą skontaktować?
No, skontaktować się ze mną w zasadzie to nie jest problem, oczywiście telefonicznie, ale jeżeli chodzi już ten proces zapisu, no w dzisiejszych czasach to nie stanowi większego problemu. Posiadamy program, który pozwala nam na podpisy elektroniczne, tak zwany DocuSign. Posiadamy program, który pozwala nam na zapisywanie i pobieranie aplikacji przez internet. Bardzo prosta sprawa. Jedynie co musicie Państwo posiadać, to jest adres e-mailowy i tak na dobrą sprawę po otworzeniu linku dwa kliknięcia i, i aplikacja jest podpisana, a całą resztę spraw omawiamy oczywiście przez telefon, jak również ja Państwu wysyłam materiały po to, żeby się lepiej zapoznać z, z planami, do których Państwo zamierzacie się zapisać.
Oliwier Wasilewski, UnitedHelthcare, dziękuję Ci bardzo. Życzę udanego wypoczynku i jak najwięcej klientów.
Dziękuję.
To jest Słoneczne Radio.
Słoneczne Radio kropka com.